O, dobra, jak działa, wszystko no. I przyszedłem z wynikami, czemu mi lagowało? Czemu czemu mi lagowało? Wyniki, wszystko przez OBS-a, bo tylko czemu obs mi lagują? No, obs wszystko Więc, ale w tej grze spodziewamy że spodziewamy

что Да, так прям может быть. Змея сюда. Волосы. И нам потом. Сейфон, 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 Oh, oh, fuck it. Oh, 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 oh. Oh, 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 Mhm. Dobra, chyba wiem dlaczego. Nie. Bo coś tam pokazuje, że coś tam gdzie, coś tam. Nie mogę wyobrazić na razie, więc. Myślę, że jakiś czas nie zlejkę, więc no.